Na opakowaniu syropu widzisz napis standaryzowany. Zastanawiasz się, co to w ogóle znaczy. Dzisiaj Ci to właśnie wyjaśnię. Weźmy sobie przykład czarnego bzu. W owocach jest mnóstwo różnych składników, ale za odporność odpowiadają typowo antocyjany. Standaryzacja oznacza, że producent bada, ile tych antocyjanów jest w każdej dawce i dzięki temu mamy gwarancję, że każda tabletka, każda łyżeczka danego preparatu ma taką samą dawkę. Pamiętaj, że nie cała tabletka czy cały syrop jest standaryzowany, tylko dany konkretny składnik. Dzięki temu nie ma loterii, że jedna butelka syropu zadziała mocniej, a druga słabiej, tylko efekt jest powtarzalny i zawsze taki sam. Ale warto zaznaczyć, że nie oznacza to zawsze tego, że dawka jest duża, raczej chodzi o to, że dawka jest przewidywalna i zawsze taka sama. Skuteczność zależy od tego, na ile procent i w jakiej dawce dany preparat jest standaryzowany, ale pamiętajcie o tym, że jeżeli producent coś takiego na opakowaniu zaznaczy, zazwyczaj są to dawki, którymi oni się chwalą. A Wy zwracaliście do tej pory uwagę na to, czy dany ekstrakt był standaryzowany w syropie Waszego dziecka? Jestem bardzo ciekawa, napiszcie w komentarzu i zaobserwujcie profil po więcej tłumaczenia z medycznego na nasze.